Dawaj, nocny strażniku, dawaj! Zawsze uważałem, że wymiata.
Może i tak, ale policja nie podzielała twojego zdania. Oni twierdzili, że jego sposób działania był zbyt drastyczny i brutalny.
Rafaelu, zostałeś nocnym strażnikiem, bo uważałeś, że policja robi zbyt mało?
Wszyscy robili zbyt mało. Pamiętasz, jak to było, sensei? Zbrodnia była wszędzie, a niewinni żyli w strachu. To nie było w porządku, więc postanowiłem, że będę nocnym strażnikiem i dam szumowinom powód do strachu.
A poza tym, ziom, ten kostium był na wypasie.
Cóż, Mikey, osobiście, nie obraź się, Raf, nigdy nie podobał mi się styl Nocnego Strażnika. Wolę bardziej wyrafinowane, bardziej zaawansowane technologicznie podejście.
Też mi niespodzianka.
Ale Don, ty miałeś wyrafinowanych, zaawansowanych technologicznie wrogów.
To prawda. Myślałem, że to będzie kolejna zwykła noc. Poszedłem więc szukać komponentów do mojego najnowszego wynalazku.
Okej, tak więc cześć, ja jestem Cydi i witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w...
I jak zwykle wykorzystałem okazję, by trochę...
A wracamy do Donatello. Jak się wychodzi z menu? A wracamy do... A, Donatello? To jest Donatello? Chyba tak.
Niesamowicie!
Donatello walczy swoją wielką, wielką pałką. Ta pałka pewnie też ma jakieś swoje zaawansowane nazwy, czy coś w tym stylu, ale ja tej nazwy, jeśli faktycznie taka istnieje, nie znam.
Super!
I pewnie w dzisiejszym odcinku o, właśnie poznamy kolejnych naszych dwóch bohaterów, czyli Donatello i Michelangelo, bo w poprzednim odcinku poznaliśmy Rafaela jako mrocz...
Nie przypuszczałem, że tej nocy wydarzą się dziwne rzeczy.
mrocznego... Jak on się nazywał? Nocny Strażnik, o. I, Leonard... I Leonarda poznaliśmy. Fabuła się zaczęła. I poznajemy kolejnych dwóch żółwików naszych, kochanych. Ninja, Teenage, Mutant.
Bieganie po ścianach pozwala dotrzeć w niedostępne miejsca i zaskoczyć wrogów, manewrując wokół nich.
Fajnie.
Całkiem nieźle mi szło.
Do czasu. Znaczy, to tak zabrzmiało, jakby miał jeszcze coś dodać w tym stylu.
Super!
Jak na razie to tak trochę powtarzalne, znaczy nie wygląda to nadzwyczaj ciekawie. To miejsce. Czyżby czekała nas zaraz tutaj walka? Przyjemnie się tu skacze, naprawdę przyjemnie się tu skacze.
Jeśli sufit znajduje się zbyt nisko, możesz użyć swojego bo, by przedostać się na drugą stronę przepaści.
Strasznie fajne, ale...
Miałem nawet parę okazji, by wypróbować mój nowy, ulepszony aerodynamicznie kij Bo.
Dobra, poużywamy troszkę twojego...
Mogłem wykorzystać go do szybowania nad wąskimi przepaściami. <laughs> Haha, było zarąbiście!
Poużywamy twojej pałki, nie bój się.
Robimy wszystko źle!
Przepraszam, nie chciałem. Nie chciałem, żeby ro- żebyśmy robili wszystko źle, ale tak wyszło. Nie no, fajny ma ten kijek i podoba mi się ta...
Hihi, Nic dziwnego się nie działo, aż nagle ujrzałem coś w oddali. Jakieś iskrzenie.
No i oczywiście musiałeś za tym pójść, co? Nawet jeśli doprowadziło cię to do nieznanej, rozpadającej się i zapewne niebezpiecznej części kanału?
No, oczywiście.
Brawo, brachu.
Minęło trochę czasu, zanim się połapałem, że znajduję się w dziwnej części kanałów, bo...
Bo jakieś świecidełko odwróciło twoją uwagę.
A! Daj mu opowiadać, człowieku.
No okej, to było niebezpieczne.
Super! Wtedy odkryłem podziemną kwaterę tajnego klanu. Była tam masa technologicznych cudeniek. Naprawdę chciałem poznać tych gości.
No to chyba ich zaraz poznamy. Tak myślę. Znając życie. A, zbagowałem się. Okej, już, spokój. A to, co wcześniej chciałem powiedzieć, to to, że zginąłem.
A jednak żółwie nie żyją.
To, co chciałem powiedzieć wcześniej, to to, że bardzo mi się podoba, jak w tej grze e, twórcy postanowili rozwiązać motyw kilku postaci, bo nie dość, że walczą różnymi e, brońmi,
Super!
to jeszcze mają specjalne umiejętności, które je, ich jeszcze bardziej urozmaicają. I to wygląda i działa naprawdę fajnie.
Super!
Bo to nie wiem, czy się uda. U...
Niesamowicie!
Niesamowicie. Niczym z mango telezakupów. To niesamowite.
Super!
Nie wiem, czemu nie wszystko mogę zbierać.
Niesamowicie! Intruz alarm! Intruz alarm!
Są tu jacyś goście.
Nawet przez myśl nie przeszło, że oni nie życzą sobie żadnych gości.
O, tak, kręcenie się na rurce. Uwielbiam to. Fajnie to wygląda, te animacje są fajne. Ciekawi mnie, czemu Ubisoft nie... A, znaczy, pewnie chodzi o kasę, czemu nie postanowił wydać znowu kolejnej części Żółwi Ninja, a tylko zrobił to Activision.
Niesamowicie! Super!
No cóż.
Ja!
Może dlatego, że wiedzieli, że to będzie totalny krap, bo w końcu to nie Activision robiło tego.
Niesamowicie!
Tych nowych Żółwi Ninja, tylko jakieś małe studio.
Wszystko załatwione! Jak już mówiłem, zawsze dobrze jest trochę poćwiczyć.
Czy mam tutaj wskoczyć?
Czekaj, oni cię zaatakowali, więc ty dalej w to brnąłeś?
Tak, chyba.
Mieli tam zaawansowane systemy bezpieczeństwa. Mówię o takich rzeczach jak zapory elektryczne, których wolelibyście nie dotykać. To niesamowite!
To niesamowite! Czy oni tak będą nas męczyć do końca gry tym tekstem? Nie wiem. Ale...
A tak się składa, że uwielbiam zaawansowane systemy bezpieczeństwa.
Au. Może jak kilka razy w nie wejdę, to już nie będziesz ich tak uwielbiał. Ale w sumie on to opowiada będąc w przyszłości, więc... No...
Rządzę? Bez dwóch zdań.
Rządzisz, rządzisz, nieźle sobie.
To ten koleś, który złomował naszych chłopców! Rozwalcie go! Hmm, takie to...
Rozwalcie go!
Mm, prymitywne.
No. Znowu jacyś J P ki, tylko te tej bardziej takie... Nie wiem. Z innego gangu.
Niesamowicie!
Niesamowicie.
Hihi,
Czy mogę u ciebie przytrzymać?
Super!
Mogę. Chyba każdym mogę przytrzymywać atak.
Ja!
Dokończ go.
Monumentalnie! Niesamowicie!
Niesamowicie. Przytrzymywanie tego nic nie daje, a to... O, o!
Ja!
Czyli ty też masz tą szarżę fajną. Ta szarża jest naprawdę fajna. Fajnie się jej używa.
Super!
I dawaj. Pięknie. Obszar czysty. Czy mam iść tutaj? Czy stąd przyszedłem? Chyba mam iść tędy. To nie wygląda fajnie. Ale... O, myślałem, że tam nie ma żadnego wyjścia i będę musiał mimo wszystko płynąć przez to. Ale na szczęście może... Tam jest szyba? What? Okej, tutaj miałem wskoczyć.
Super!
Teraz tutaj. Znowu to samo. No czemu nie wskoczyłeś? Come on. To nie jest tak, tak, takie trudne. Teraz znowu to samo. Nie wiem, co robią tutaj te monety na środku. Znaczy to chyba to, co mówił e, Splinter e, w pierwszym odcinku, w pierwszej misji z Leonardem, że niektóre monety można zebrać tylko gdy przechodzi się grę po raz drugi. Jest to
Super!
całkiem prawdopodobne. Oho, kim jesteś?
Zaiste, dziwny to potwór.
Ha! I kto to mówi? Jestem wojowniczym żółwiem ninja, a na imię mi Don!
Twoim pierwszym błędem było wybranie żółwia jako totemu. Potworze!
Wiesz, jak na żywy posąg za dużo gadasz.
Tak, żywe posągi to temat fabuły tej gry. Jest to ogólnie nasz pierwszy boss, który nieźle mnie ciśnie.
To boli!
Przytrzymaj. Broń to. Broń to, broń cokolwiek.
Potrafi przełamać mój blok.
Niemożliwe!
Dobra, nie wiem, czy uda nam się tę walkę zrobić. Zgrabił nas.
U mnie w porządku.
Potrafimy się wskrzeszać? Okej. Takiej umiejętności żółwi nie znałem do tej pory, że potrafił się wskrzeszać.
Jesteś zbyt wolny.
Zbyt wolny? To ty jesteś posągiem, kto tu może mówić o wolności?
Irygacja jest chyba pod napięciem, a komora szybko się wypełnia.
Próbujesz zwieść mnie dziwnymi słowami, ale to ci się nie uda.
Uda mi się. Nie bój się. Wstawaj i ciśnij go, ciśnij go. Au! Okej, udało mi się to ominąć. Czy da się tu robić jakieś uniki? Au.
To boli!
Dobra, bierz go. Tak mogę odskakiwać.
Musi być jakiś...
Dobra, skakanie w dziurę to nie był dobry pomysł. Jak robi to coś dziwnego, to
Super!
wypada go jak najbardziej bić. Kopniak, kopniak, broń się. Kopniak. Teraz będziesz strze... Uciekł, co?
Co się stało? Jestem aż tak porażający?
Jeszcze się spotkamy, szkodniku.
Okej, uciekł. I co my mamy teraz zrobić? Aha, otworzył nam przejście. Myślałem, że nas nie lubi, czy coś. Ale tak, ogólnie w tej grze fabuła...
Czy tylko ja mam wrażenie, że wzrasta poziom wody?
Aha, dobra. Będziemy postarali się śpieszyć. Postaramy się śpieszyć.
Super!
Super, że wzrasta poziom wody, tak? Okej. Ogólnie e, fabuła tej gry skupia się na posągach. Myślę, że po tej misji już to troszkę odkryjemy, gdy będziemy grać Michaelem.
Super!
Super! Nie wiem, czy nie zacznie mnie... Nie wiem, czy nie zaczną mnie irytować te dialogi w końcu.
Wow.
Po pewnym czasie.
Hej! To łup czarnych aligatorów. Tyle tu tego, że pewnie nie będą mieli nic przeciwko, jeśli pożyczę parę sztuk. <laughs> Jeśli chodzi o elektronikę, to miejsce było istną kopalnią złota. Znalazłem tonę przydatnych obwodów. Było tam tyle gadżetów, że musiałem wziąć furgonetkę, żeby je wszystkie zabrać.
Powaga? Cienko u nas z kasą, co nie? Więc dorwałem fuchę i występowałem na dziecięcych imprezach jako Kałabanga Kar.
Kałabanga Karl? Dobrze, że tego nie widziałem.
Masz rację. Mówię ci, brachu, dzisiejsze dzieciaki to okrutne potwory. Ledwo uszedłem z życiem. Udałem się tam, gdzie miał na mnie czekać Don, lecz furgonetki nie było.
Nie narzekaj, dotarłeś do furgonetki w jednym kawałku.
Ta, na moją skorupę. Don? E, zgłoś się, Don.
Majki, to ty?
A kto inny?
Słuchaj, jestem teraz trochę zajęty. Możesz do mnie przyjść?
O, jasne, Don. To żaden problem.
Dzięki.
Spróbuję się dostać jak najwyżej, żeby nikt mnie nie zauważył.
Oj, przestań, Majki. Ten kostium nie jest aż tak upokarzający.
No tak, Michael, Michelangelo pracuje jako taka zabawka dla dzieci. Z tego co pamiętam, rozwoził też pizzę. Znaczy tak mi się kojarzy, że kiedyś w którymś filmie, albo w bajce, albo w komiksie, albo gdzieś rozwoził pizzę, nie wiem. A teraz robi jako maskotka. Przebiera się za żółwia, mimo że jest żółwiem.
Hej, Majki, miałeś może okazję wypróbować te zmodyfikowane nunchaki, które ci zrobiłem?
Jeszcze nie, ale dzięki za pomysł.
Jeśli Michelangelo zacznie machać nunchakami za pomocą techniki blokowania, będzie mógł unieść się w powietrze i odlecieć.
Fajne. Tylko że nie tak. Okej. Fajne, fajne są te umiejętności ich. Jeden potrafi z pałką skakać, drugi coś tam innego, trzeci coś tam innego. Teraz daleko, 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 daleko i chyba wystarczy. Teraz tutaj, dobrze myślę? Okej. Punkt kontrolny. Pewnie zaraz czeka nas jeszcze walka naszymi nunchakami.
Buja!
Ten też krzyczy buja, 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 buja. Spoko, spuja. Mam takie dziwne odczucie, że muzyka ma słabą jakość troszkę. A, coś w tym jest. Ale muzyka jest bardzo fajna. Nie da się ukryć, muza w tej grze daje radę.
Buja!
Na górę, na górę, na górę, na górę, na górę.
Super sensacyjnie, niesamowitastycznie, brachu!
What?
Buja!
Co to miało znaczyć? Ej, ta muza jest genialna, która teraz leci. On są plakaty, znaczy graffiti z mrocznym, znaczy z nocnym strażnikiem? Rycerzem? Ach, moja pamięć nie jest idealna.
Buja! Ja!
Czy idziemy w ogóle w dobrą stronę? Tak mi się wydaje, skoro mamy tu monetki. Kotek. Kotek, gdzie uciekł?
Super! To parada!
Yy, jaka parada?
Parada M T K N-u!
Nic mi to nie mówi.
M T K N. Międzynarodowe Targi Komiksów Niezależnych. Czy ty w ogóle na czymś się znasz?
No okej, ciekawe. Doskoczysz, doskoczysz, pięknie.
Wow, lepiej trzymać się od tego z daleka.
Czyli mam tak, takie jakby czasówki, jeśli dobrze rozumiem. Złap się, złap się, biegnij. Zdążysz? Zdążysz. Skocz.
Boja!
Fajnie to brzmi. Nie wiem, lubię takie klimaty.
Hej! Patrzcie na tego dzieciaka w kretyńskim kostiumie!
Człowieku, z taką twarzą siedziałbym cicho.
O, ty! Brać go!
Boja!
Czemu on miał głos jak trzyletnie dziecko? Znaczy nie no, przesadzam, ale miał taki dziecinny głos, masakrycznie.
Ja! Świetnie! Super sensacyjnie, niesamowitastycznie, brachu!
Jaki to jest głupi tekst. Super niesamowistycznie, superowo, masakrycznie, fajnościowo.
Ja! Boja!
What the fuck, what the fuck. To kręcenie się na plecach jest fajne, ale ciekawi mnie, co zrobi, jak się przytrzyma.
Super sensacyjnie, niesamowitastycznie, brachu!
Jakiś
Ja!
niesamowitastycznie, naprawdę. Widzę, że każdy pod Y, każdy żółw za pomocą Y robi taki...
Boja!
takie coś. Takie kopnięcie obrotowe. I kończy ich. No sporo tych przeciwników tu dali, ale zaraz naładuję sobie tryb e, tych gwiazdek wszystkich.
Boja!
Zabiję tylko jeszcze jednego.
Ja! Ja!
Okej, i teraz rozwalamy przeciwników za jednym uderzeniem.
Maksymalny wypas! Boja!
Niestety na długo to nie starcza dla nas. I szybko się kończy, ale no nic z tym chyba nie zrobimy póki co.
Boja!
Buja. E, czy to mnie odpycha? Tak jest. No nie jest to większy kłopot. Lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, tutaj.
Super sensacyjnie, niesamowitastycznie, bra... Don!
No, bądź optymistą.
Człowieku, to przecież świecące odpady toksyczne!
Boisz się odpadów toksycznych? Przecież wychowałeś się w tunelach.
Super sensacyjnie, niesamowitastycznie, brachu!
Ej, przecież tu jest kamień.
U!
Kamieni chyba się nie boisz. No nie wiem. Wskoczysz tam na górę? Nie, ale tutaj wskoczysz. Pewnie zaraz czeka nas kolejna walka.
Boja!
Na dół. Na dół. Czyżby czekała tu kolejna walka, czy jeszcze nie? Aha, coś takiego. Znowu nie to. Nareszcie. Posłuchał się tego, co do niego mówiłem.
Super sensacyjnie, niesamowitastycznie, brachu!
Jak ten tekst jest głupi, już wolałem mango zakupy od Rafaela.
Boja!
Czy tam Donatello, Donatello. Bo to jest naprawdę massacration.
Na! Na!
Nie fajniejszyn, nie superation. God damn it.
Ziom!
Jak ci idzie, Mikey?
Chyba jeden z tych balonów zaczął przeciekać.
Znaczy, nie sądzę, że gdyby zaczął przeciekać, to byś się nawdychał helu, ale spoko. Może inna fizyka panuje w tym świecie niż w naszym ludzkim. Chociaż wydaje mi się, że to jest ten sam, ten sam świat.
Buja!
Chuja. Leć, leć, leć tylko co teraz. Okej, myślałem, że...
Maksymalny wypas!
No wypas to jeszcze jestem w stanie znieść.
Hej! To prywatna gra, wybryku natury! Znowu to samo? Nie!
Gdy mamy tą moc, to naprawdę jest to bardzo przydatne.
Buja!
Pięknie. Coś jeszcze?
No popatrz, pierwszy raz tego dnia mi się pofarciło.
Brawo.
Ja!
I gdzie ta winda nas zaprowadzi?
Nawet najpotężniejszy ninja musi kiedyś odpocząć, by odzyskać siły i świeżość umysłu.
To co, mam teraz iść na pizzę z braćmi? Nie wiem, o co mu chodziło. Ale to muza wciąż mi się podoba.
Maksymalny wypas!
A te jego teksty wciąż mi się nie podobają. Ale cóż. Skocz na to, skocz na to i...
Na!
Skocz na żółwia. Ten cień nie zawsze działa tak, jak powinien. Raz jest i wiem, gdzie mam skoczyć, a raz go nie ma. Tak, tak bez sensu troszkę.
Na!
No właśnie.
O! Ale dno! Buja!
Okej. Dolecisz, dolecisz. Czy czeka nas jeszcze jakaś walka w tym levelu? Wydaje mi się.
Hej Don, nie opuściłeś Nowego Jorku, co?
Twój sygnał robi się coraz silniejszy, więc musisz się zbliżać.
Jaka fajna reklama.
Wygląda na to, że reklamy w końcu na coś się przydadzą.
Jaka fajna reklama. Jaka epicka reklama.
Buja! Buja!
Znaczy, nie spotkałem się dawno z takim fajnym wykorzystaniem reklam w grach. Okej, teraz poczekajmy troszkę. Poczekajmy troszkę, poczekajmy troszkę. Niech nasza kola dojedzie, czy tam cokolwiek to jest, jakiś inny napój gazowany. Fajnie ten Nowy Jork wygląda z daleka. Znaczy wiadomo, to dwa tysiące siódmy rok, wtedy przecież wyszedł, wyszły wielkie gry. Wtedy wyszedł pierwszy Crysis, więc porównywanie grafiki tych obu gier, gdzie Crysis pierwszy to już jest wręcz next gen.
Troszkę.
Maksymalny wypas. Tylko nie to. Ja!
Kolejna walka. No, może jednak będę nagrywał po jednej misji. Znaczy, postaram się sprawdzać przed odcinkami, ile trwają misje, żeby odcinki nie trwały powyżej tam trzydziestu minut.
Don, kiedy cię w końcu dorwę...
Kupiłem nam pizzę!
Uściskam cię, bo jesteś moim bratem. Maksymalny wypas.
Naprawdę pizza ci, e, cię zadowala po tym, jak musisz skakać po prądzie i wszystkim? No co kto woli. Też lubię pizzę.
Nie mogę się przebić przez ten wiatr. Jestem w jakimś opuszczonym budynku.
Chyba jesteś dokładnie nade mną.
W końcu. Miejmy nadzieję, że winda działa.
Czyżby walka? Nie? Halo?
No, jesteś! Mam twoją pizzę! Zgłodniałeś?
Człowieku, żartujesz chyba.
Okej, zakończymy sobie tutaj ten odcinek. Zebraliśmy wszystkie monety, wow! Całkiem nieźle. Mam nadzieję, że się odcinek wam podobał. Jeśli tak, pamiętajcie o zostawieniu oceny, łapki w górę. Znaczy, jeśli nie, to, to też zostawcie tą łapkę w dół. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Zagrajmy w... Ta muzyczka jest genialna. No, to cześć.